Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowościami kosmetycznymi. Nie ma ich dużo, bo są tylko trzy. Pierwszy to jest podkład od Eveline Cosmetics Selfie Time. Bardzo dużo dobrego o nim słyszałam i naprawdę sprawdził mi się bardzo dobrze. Skóra wygląda bardzo ładnie, kolor jest idealny dla mnie w tej chwili. To jest pierwsza nowość. Druga to jest bronzer od Bell. Ja kupiłam go w Biedronce. Jest taki beżowy i brązowy. I ten brązowy jest takimi delikatnymi drobinkami, ale właściwie na twarzy tego nie widać. Jak się zmiesza te oba, to bardzo ładnie wygląda. I trzecia nowość to jest błyszczyk kupiony też w Biedronce od Bell. Ona się nazywa Secret of Garden. No i tak jak widać, mam dzisiaj tylko konturówkę i tylko błyszczyk na ustach. Zapraszam Was serdecznie na film. Zaczynam jak zwykle od korektora jako bazy pod cienie, ale jeszcze się przybliżę. Nakładam na powieki korektor i rozblenduję małą gąbeczką. Chciałam wykorzystać tą paletkę. Robi takich brązach. Ten jest bardzo piękny. Tu widać już denka są, ale ten jest bardzo piękny. Ten też jest bardzo ładny. Ten jest taki ciemny brąz też, także coś tu pomyślę, pokombinuję. Biorę taki płaski pędzelek, taki języczkowy i nałożę sobie tego ciemnego brązu, tego. Zewnętrzny kącik i załamanie powieki. On jest taki bardzo, bardzo ciemny, brązowy. Najpierw zewnętrzny kącik. A teraz załamanie. Ja sobie to załamanie muszę tak no, naszkicować, że tak powiem, bo, bo takiego typowego nie mam. Dzisiaj mam w ogóle bardzo opuchnięte oczy. Jakieś takie miałam rano, bo nie mogłam oczu otworzyć. I teraz pędzelkiem do blendowania rozblendowuję sobie ten brązik. Muszę mieć lusterko bliżej, daleko to nie widzę niestety. I tu też rozblendowuję te granice, albo sobie przyniosę zaraz wyższe lusterko, <laughs> no może będzie lepiej, no właśnie. Zaraz wracam. Od razu lepiej. <laughs> Nie muszę zniżać głowy, żeby coś się zobaczyć. Teraz wszystko ładnie widzę i od razu lepiej. Jeszcze dodam tego brąziku tam, gdzie mi to przy blendowaniu uciekło, żeby był taki mocniejszy ten zewnętrzny kącik. Jeszcze tutaj musiałabym dodać tego załamania, bo tu też przy blendowaniu uciekło. Ale tym, co już mam na pędzelku tylko. Chyba bym dodała jeszcze innym pędzelkiem, taką kuleczką, ale taką puchatą. I troszkę bym go tak rozblendowała od razu. O właśnie.
I teraz użyję tego cienia. Właśnie tego. Palcem nałożę. On wygląda tak na palcu. O, bardzo ładnie się przykleja. No, mogłabym użyć bazy, ale chcę pokazać Wam, jak one wyglądają bez żadnej bazy. Może gdyby był jaśniejszy troszkę, to, to był mógłby być dzienny właśnie. A teraz taki bardziej wieczorowy, ale zobaczcie, jak to ładnie błyszczy się na oku. I to jeszcze można dokładać i dokładać. Bardzo ładne. To jest moja pierwsza paletka, najstarsza, ale cienie ma po prostu świetne. Zwłaszcza widać, że jeden już zupełnie przeze mnie <laughs> wyskrobany. I teraz na drugiej powiece to samo. One są takie miękkie, takie jak foliowe. Ale nie pamiętam, ile ja ją mam lat. <laughs> Jakieś, nie wiem, groszowe sprawy, z tego co pamiętam. A jak zaczęłam się nią malować, to mówię, ojejciu, jakie cienie! Fantastyczne cienie, zwłaszcza ten jeden, to w ogóle był taki foliowy. No bardzo ładnie to wygląda na oko. Także dwa cienie wystarczą. Ja jeszcze wezmę takiego jasnego i nim tą górną granicę rozblenduję. Dzisiaj skromnie dwa cienie, <laughs> tylko właśnie trzy. Na dolną powiekę nałożę tylko kredkę brązową. To teraz ja sobie oczyszczę to, co mi się tam osypało i zaraz do Was wracam. Użyję Selfie Time. Nałożę go tradycyjnie, czyli najpierw dłońmi rozetrę, a później doklepię gąbeczką. Właśnie sprawdzałam, czy jest zalakowany, bo muszę Wam powiedzieć, że <laughs> były pootwierane niektóre. Taki dosyć ładny kolor. Trochę żółtawy jest, ale powinien być ok. Ja się wczoraj znowu przyciemniałam, ale on oksyduje. I teraz gąbeczką. O, ona mi trochę już przeschła. To wezmę Magic Water, dodam. Po prostu psiknę na nią, żeby ją nawilżyć. Doklepę ten podkład. Kolor jest ładny, akurat dla mnie w tej chwili idealny. Troszkę mi się wydawało, że on oksyduje, ale nie dużo, nie. Dla mnie idealny. No tak, tylko zapomniałam korektoru, więc zaraz wracam. Mam korektor. Chyba to, co ostatnio zrobię, czyli Eveline i, i ten Cushion od Wibo, bo jednak bardzo ładnie się połączyły i, i świetnie mi pasują. Także nakładam sobie najpierw tego od Eveline, bo on jest ciemniejszy. On jest taką gąbeczką. I blenduję.
Tak, on bardzo ładnie się połączyły ze sobą, bardzo ładnie. No to teraz pora na brwi. To teraz wyczeszę swoje brwi. Jak zwykle kredeczka two in one Eyebrow System od Wibo. I teraz mam jakiś taki sposób, że najpierw robię sobie tą ostrą końcóweczkę kredką, a później resztę już uzupełniam <laughs> pudrem. Wyczesuję. Końcóweczka ostra, a potem puder. I też wyczesuję. To teraz żel Eyebrow Fixer od Wibo. Ten żel ma taką fajną właśnie tą taką szczoteczkę, że bardzo ładnie można wyczesać brwi. Tu mam taką kredeczkę od Bell. Ja ją kupuję w Biedronce, numerek sześć. Od zewnętrznego kącika tak do tęczówki. Tutaj jeszcze taką kreseczkę sobie wyciągam i u góry to samo. Od razu inaczej. Teraz to samo. I tu też wyciągam taką jaskółeczkę i oko mam już obrysowane. Użyję odżywki od Eveline Cosmetics. To jest ta osiem w jednym. I użyję ją po prostu jako bazy. A później użyję ten, tej maskary Volumix Fiberlast. To jest ta srebrna wersja. Zobaczymy, co to mi zrobi na tych rzęsach. Ta odżywka daje to, że ona po prostu pogrubia jakby rzęsy i podkręca też, bo ona też ma taką właśnie szczoteczkę. Już widać, że są podkręcone. I od razu maskara. Bardzo ładnie właśnie podkręca. I one wydają się pogrubione bardzo dzięki właśnie tej odżywce. A przy okazji może to odżywi moje rzęsy. Drugie oko to samo. I maskara. To teraz bronzer. A bronzer mam ten od Bell Sun Bronze Powder. On jest taki dwukolorowy. Ja już kiedyś miałam taki dwukolorowy i bardzo dobrze mi się sprawdzał. Z tym, że ten beżowy jest bez drobinek, natomiast ten ciemniejszy jest z drobinkami. Bardzo się pyli, to, to trzeba przyznać. I teraz tą metodą, ostatnio Wam pokazywałam, nakładam, tu gdzieś karta wyjedzie, czy tu. I tą metodą cały czas teraz nakładam sobie bronzer, bo jednak widzę, że bardzo ładnie to wygląda. Aż muszę się przyjrzeć. Troszkę rozświetla, ale bardzo delikatnie ten bronzer. To nie jest ten, co od Catrice, co mam, to, to, to naprawdę robi takie glow, że wow. Że druga strona teraz.
I nie trzeba już tego rozblendowywać, samo się blenduje. To teraz troszkę jeszcze nos wezmę przyciemnię, ale tylko boki. Nie będę konturowała. I skronie. I troszkę żuchwy. Teraz pora na róż. Właściwie to nie. Zrezygnuję z różu, dlatego że dzisiaj tak na brązowo, więc zostanę przy samym bronzerze. Ale użyję rozświetlacza, tego od Wibo Diamond Illuminator. Najpierw rozświetlę sobie kąciki oczu. Tym razem użyję metody na mokro. Nabieram na mały pędzelek. Spsikuję teraz. I teraz nakładam w kącikach oczu. Od razu widać. Metoda na mokro jest bardzo dobra. Pod łuki brwiowe. Tak dosyć delikatnie dzisiaj coś wyszło. O, teraz poprawiłam. O tak, glow kitulca. On jest bardzo ładny, bo on jest taki złotawy. Ja tu nie widzę takich typowych drobinek, raczej tafla. I trochę nasady nosa. Łuk Kupidyna. Potrzebuję pędzelka, żeby trochę ten rozświetlacz jednak rozetrzeć. No i teraz zostały właściwie usta już. Ponieważ dzisiaj nie mam szminki, ja mam tylko błyszczyk, to obrysuję sobie usta tą konturówką Million Dollar Matte Liner od Wibo, ale obrysuję usta taką metodą Kim Kardashian. Boki ust zamalowuję się konturówką, natomiast resztę się zostawia i wtedy smaruję się błyszczykiem. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Ta konturówka zastyga, także jest bardzo dobra. Teraz uzupełnię sobie resztę. A środek zostawię pusty. A do ust mam błyszczyk z Bell. Nie bardzo go widać. Secret of Garden Sparkly Lip Gloss. Numerek zero cztery. Nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczymy, co to za cudo. I teraz błyszczyk. Ładnie pachnie, ale tak bardzo delikatnie. I taki właśnie efekt. Ja co prawda mam tą czerwień wargową dosyć mocną, w niektórych miejscach tylko i powinnam ją całkiem zamalować. Wtedy byłby ładniejszy efekt. Myślę, że nieźle to wygląda. Może tak być. No cóż, moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Czekam oczywiście na Wasze lajki, na Wasze komentarze i pozdrawiam Was serdecznie. Do miłego. Pa!